Dzień dobry, z tej strony Eustachy, witam was w kolejnym odcinku naszej pięknej polskiej serii. Dzisiaj ze mną mój sąsiad, Daniel.
Sima!
Jo, dzisiaj sobie lecimy zbierać kustki, bo trzeba pozbierać, nie? Kapkie. No i dobra, palimy 60 bez przedłużania i jedziemy. A ty co tam będziesz robił, sąsiad?
Trawy, trawy, jeszcze raz trawy. Jadę grabić siano.
Ja już pograbine mam wszystko, tylko muszę poprasować.
Bo już mi wyschło. No idealnie mi wysechło, naprawdę. I ten, i jak to się nazywa? No i jadę pograbić, nie?
No jo.
Zobaczę, czy może będę kusił łąkę. Zobacz.
Dobra, ogień.
Nie, łąki kusił nie będę.
No ja zobaczę, ja zobaczę.
Ja mam w planach ten poplon posiać kiedy tam.
Tam.
Na tym polu jednym. Widzisz, te moje wilki sam żem kosił ostatnio.
No ja wiem. Dobra.
No my już mamy po żniwach.
No już ładnie poszło nam.
Bizuny już sobie odpoczywają.
Tak, ładnie elegancko już mają fajrant.
Ja może na usługę ci jeszcze wyjadę, wiesz?
Jo?
Bo i tak nie będę miał chyba co robić. No co, tylko to sobie zgrabię i nie będę miał co robić.
No to możesz kosić, czemu nie chcesz kosić?
Co? Znaczy, bo ja chcę we wrześniu, wiesz?
Po co tak?
No bo teraz nie wiem, czy zdążę to wszystko zgrabić w ogóle, bo trzeci dzień od września, wiesz, wzrośnie, nie? Znowu trochę.
No i co?
No i nie zdążę może.
Nie wiem.
Czy zdążę?
Ja będę jeszcze siekł. Gdzieś w tym miesiącu.
Ja?
Pewnie. Drugą łąkę.
No to ja też zaraz jadę.
Pozbieram te kucki i zobaczę, może dzisiaj nawet zacznę ten.
Tylko
Matko, pcha tą przyczepą.
też jadę.
Ten kustek dowalił, kapkie.
No ja tu grabię, ci powiem.
Ja będę kostek, tak jak mówię, nie będę rzucał, tylko załaduję tą całą przyczepę, bo żeby później te kucki ładować, bo to muszę na oborę i tak dalej, to by się...
A że jak jeszcze raz, czy co?
No mówię, że kostek nie będę rzucał, tylko wezmę, zostawię je na przyczepie i wezmę rotacyjne i pojadę se kusić, no.
No ja wieczorem wrzucim.
Bo to muszę na oborę.
Wieczorem wrzucim i u mnie od razu później ten.
No bo muszę na oborę, to ten załaduję ile mi się zmieści na tą przyczepę jedną, to mi się zmieści i tyle. Ale ciężko ma tą przyczepą kapkę.
No.
W sensie ciężko mieli. I ciąg i pcha z tą przyczepą.
Ja to sobie MPZ-cika wezmę.
Ja sobie wezmę MTZ i będę dumny.
No to ciekawe też będzie ci pchało.
<laughs> Ja? Będzie pchało?
No.
Co to ma być za sieczka na mojej łące, się pytam.
No, tam cicho.
O, no to było ostatni raz.
Jo.
Kurde, żebym wyjechał trochę.
Dobra. I ten, rozliczyliśmy się właśnie z sąsiadem za pracowanie, oczywiście, żeby nie było.
Ale łosko.
Tam 350 zł wyszło.
A, tak, żeby nie było. Ładnie.
Bo sąsiad znegocjował.
No wiadomo, tam trochę taniej ja mam, bo chociaż o.
No, znegocjował, ale to na dobrą okazję znegocjował, bo się tam ugadaliśmy tego tam, go.
Ja tam... Czy flaszkę mamy wypić później wieczorem.
No. Ale no, jakby słyszał, dopiero będzie.
Nawet no to tak trzeba po cichu.
Jo, do stodoły.
Jo! Gryla się odwali w stodole wszystko tego, suma wszystko się podpali.
<laughs> Oj, on cieplutko by było.
Jo. Jo, w latach taki debil ciepło.
<laughs> Jeszcze cieplej by było, żelazno.
To tak robić w realu.
Jo. Powiem ci, nie będzie dużo tych kostek.
Czy umie te siano?
Powiem ci, chyba na tą przyczepę zmieszczę wszystko.
Ja?
Mhm.
Ja ci powiem te siano, czy umiem miarę ładne jest te siano.
No, u mnie to zobacz, jakie ładne pokusy są. Już pozgrabiłem.
Jo. Podnica się debil. A kiedy mi byś przyjechała tę sumę? Siano ten.
Jak u siebie będę pracował, to też przyjadę do ciebie.
Kiedy?
Nie wiem, jak skoszę tamtą drugą łąkę i ten, to dopiero na koła.
Ja tu już jedną łąkę już będę miał, wiesz, gotową do prasowania.
No ja też mam jedno gotowe, tylko muszę sobie teraz jeszcze jedną.
Nie. Ja też tu wezmę, skoszę. U siebie w odcinku zgrabię i ty mi tam sprasujesz i będzie koniec trawów i tego wszystkiego. I twoim już pewnie jakieś tam orki się zaczną, nie? Jakieś już podłorywki.
No ja myślę, gnój zacznę jeszcze prowadzić te trochę.
Ja twoim będę siał poplon.
O matko. Ty nie wiem, czy to pełną przyczepą by to zaradził ona.
Czujesz? Słyszysz? Ja twoim będę siał se poplon.
No a ja gnój będę woził. A pełna jest ściernisko tego.
No i good. Obornik.
Gnój.
No.
To twoje fotki to gnój. O matko.
Co się dzieje tam?
<laughs> No to zobacz, jak mieli. Chodź tu, Matole, jak z górki będzie szła. Teraz jestem naprzeciwko ciebie. Pa, teraz jak z górki pójdzie, jak będzie pchało ją. Jadę na trójce.
Debil.
Pa, pa, pa.
Dobra, czwóra.
Debil. Myślałem, że coś się będzie działo czy coś. A...
No pchali ko i pod górkę mieli, no i tyle.
Nie wiem.
Dobra, ostatnie pole jadymy.
No też już mam połowę już zgrabionego.
Tylko w poślizg wpadłem.
Zdrarodkę. Poślizg?
<laughs> No, lekko na zakręcie.
Ja zaraz biorę rudkę i... A gdzie ty będziesz tą łąkę kosiła? Gdzie ty? A tam masz, dobra, wiem.
No tam obok tego pula.
Tam koło skupu gdzieś tam, nie?
No.
Tigo.
Ja się, no.
Co?
Nie, wiesz, a tam łąki nie było normalnie.
Ja?
No, ja tam to zrobiłem.
O. Debil. No a teraz tam za tą chałupą sobie jadę trawy ściąć.
No ty.
Się skończy już trawy się na husy, już teraz będzie jesień szła.
No ja.
Koniec żniw. O, tam widzę cię. Co tam robisz? Dobrze, co?
No. Próby poprzychodzą też, za niedługo pewnie.
Jo, ja ci powiem, już muszę dzisiaj tam drynąć, bo widziałem. Muszę dzisiaj drynąć i tam dopytać dokładnie, a jako cynę Tigo. Ja to młode kupię, nie? Pierwszy, niech to one tam.
No ja też młode, no.
Mliczne?
No, pół tak, pół tak.
Ja miejsce wszystko. Ja wszystko miejsce robię.
Ja pół tak, pół tak sobie zrobię.
Nie, ale to wszystko miejsce, bo jak ja mam kupić sobie 5 krów mlika, to bez sensu, że będzie za mało mi tego będę robił.
Ja.
No jeszcze zobaczę, ale chyba tak by było.
No powiem ci, jest kapkę ciężka przyczepa pełna.
Ja?
Mhm. 14 mi się zmieści. Akurat.
No to git.
70. O nie, jedną belkę muszę na ten, no dać, na ten. No 79 belek.
Ciekawe czy umiesz zmieścić.
No na pewno ma to mniej, może mniej ode mnie.
Ciekawe czy umiesz zmieścić. No ale ja mam większe pole jak.
No ale mniej masz belek.
No dobra.
Oho. Dawaj, dawaj malinka. Mieli, mieli, mieli.
Co, nie daje rady?
No to ciężar jednak jest.
No ja, no.
Ale wygląda to. O tyle, jaki zestaw.
Dave, jak się podnica.
No.
Nie no, przyjemnie wygląda. No to ci powiem, we wrześniu już krowy będę chciał mieć, nie? We wrześniu już wszystko trawy skoś będzie, siano będzie, słoma będzie. Także ja bym chciał, żeby tak na wrzesień, żeby zamówić, żeby przyszły, nie?
No jo.
Ty pewnie też, co? Coś ten deseń.
No zobaczę jeszcze. Matko.
Tam wrzesień.
Mokro. Jak mieli. <laughs>
Ostatni przyjazd robię, czujesz?
Jo.
Jo, ostatni przyjazd, teraz podpinam kusiarkę i...
Ja właśnie wyjechałem na asfaltową drogę i wracam do chałupy pomału. W sensie staram się.
Mały jaki debil.
No, żeby pociąg nie jechał.
<laughs> Zmiecie go.
Jo. Kuski rozwali, taki finał będzie.
Jo. Najważniejsze są te kuski, nie ważne, żeby nic nie zostało 60. Kuski są najważniejsze.
Kuski. To będę krowy jeść.
Resztki z obiadu.
Jo. No tylko wyprzedzać mnie chce ta przyczepa.
Co?
Wyprzedzać mnie tak chce przyczepa chce, bo tu hamulcy nie ma w niej. Widzisz mnie?
Nie, gdzie ty jesteś?
O swojego gospy teraz.
Nic nie widzę.
Ale ja cię widzę. Nawrótkę ładuję jeszcze raz. Dobra, zajeżdżamy.
Ale nie wiem co
Matko, dobra, muszę jechać przodem. W sensie tyłem muszę wjechać goty. Bo nie wyhamowałem. Aj, dasz radę, magnika.
Co ty robisz ten, mówisz?
No łąkę jadę sobie usiąść.
No trawę. No na ty jesteś. To już ostatni przyjazd właśnie kończę. O, na styk, dobra, gdzie to się przelepi tak. Dobra, finał matale. Mam się jedną z głowy, tylko że mi przyjechała sprasować.
Jeszcze tu workownica. Stoi, muszę ją gdzie indziej dać. Dobra, niech stoi tak. Ta przyczepa.
Ja, czujesz?
Ja zobaczę, jako furę, żebym naładował kostek.
Widzę, widzę, widzę. Teraz rodkę i łogiń.
Jo. Dobra, wałek na rotacyjne kładzimy i jadziem.
Bo obroty muszę wziąć.
Ci fajna to jest ta moja wiatka, taka fajna, pasowana.
Jo.
To jest coś rotacyjne.
Dobra, ja już liczyłem do mojej łąki. Elegancko.
Wyłącz podziana.
Dobra, czekaj. Dobra.
Dobra, zniszczam. Ki.
Rozkładamy wałek, trzeba założyć. I dobra, bujamy ją.
No, to jest ci powiem, jadę teraz już na łąkę, tutaj w gospy wyjeżdżam. Jadę za tą chałupę.
I truja, i rura.
Wziąłem poprąd, posiać, ale to będę się mówił u ciebie tam. Dobra. Rozkładamy. Rotacyjne.
O, witam.
Dobra, wałek trzeba założyć.
Powiem ci, ta łąka jest chyba, no jest większa niż tamta, co miałem tamtą rąsiek.
Dobra, bujam teraz. A, obroty jak dostała. Dobra, dostała obroty, ogień. Trójka i podłoga.
No to kamyki.
Metysa ci powiem.
Jo.
No. Ale co słuchaj poradzisz, no.
No nic. Tam trzeba kusić.
Trzeba kusić i finał, no to nie ma wyjścia. Igo. Wpadłem w tą brudę, co my żeśmy tu orali. A kopci, matko.
Dobra. Ty po ranem jedziesz?
No tak, znaczy tak tylko trochę tak jednym kołem, w sensie jedną stroną, tą lewą.
No, no.
Tak fajnie się kosi, ci powiem.
U mnie też. A tu też ta tynga trawę mam tu.
Ja ci powiem... Ja też tam, a co ci powiem ten... Jak wysykuję prasę do belką, że jakieś zburzę na ten... Na kiszonkę owinąć czy coś.
Mhm. Ciekawe co będzie na wiarkę.
Właśnie nie wiem.
I nie będzie mają. To będzie chcemy belę do mikrofali.
No z czasem mówię, nie? <laughs> Jo, ale wiesz czasem, nie mówię, że teraz.
No jo.
Albo samu zbierajką i widzisz. No zobaczymy, Jezus.
A jedyne co będę chciał kupić, to jednorzędówkę.
No a ty, znaczy ja to silnik będę chciał, nie?
Ja jednorzędówkę i silus postawić. Taki już lepszy murowany, nie tam z opon, tylko murowany.
No tam w sumie tam chyba za na razie postawię ten tyrtę.
Zobaczę, jak będę pieniądze.
No właśnie. Czasem się kupi te bajery.
No. Powiem ci ładnie, to ja już trzeci przejazd do kółka walnąłem.
Ja czwarty już robię teraz. Czym szybko też idzie ta łąka w miarę.
Tak. No ale tam masz mniejsze kropki niż ja tu będę miał.
Że ta moja jest krótka, ale długa. Znaczy jest w miarę krótka, ale jest szeroka.
No u mnie jest szeroka i w miarę długa.
No. No tak, nie wiem, czasem sobie nie będę musiał, nie wiem, czy gdzieś posiać kawałek jakieś łąki, czy kupić, bo ci powiem tak, kurde, to może przemało być. Ale zobaczymy. To się jeszcze zobaczę, ile mi wyjdzie kostek, nie? Z tego wszystkiego.
No jo.
A może za rok już będziemy mieli kiszonkę?
No i nie wiem.
Czemu?
No na razie zobaczę, może jak... Zobaczę zresztą, może czy nie wiem, czy ciągnika nie będę chciał kupić.
A, no chodzi, że widzisz.
Dobra. Ile mamy minut?
Staciem to moją...
17.
No to tak akurat byś miała.
No.
Ja i tak ci powiem, to moją łąkę tutaj to będę musiał przesiać tutaj za tą moją chałupą. No już stara, już ci powiem, taka trawa też taka już jest, wisz.
No wiadomo.
Tam przesiał, kurde, orki tego gnoju bym wszystko nawalił. Ale to nie w tym roku. Za rok pewnie. Będę planował coś, taką czynność zrobić.
Oj, wypalił wszystko, ile będzie żadnej trawy nie urośnie.
Jo. Jo.
A 60 ogni dostaje.
Na umie matole?
To taka trawa tinga.
Ta moja 40 to już w ogóle mówi dość.
Taką trochę trawę tinga, szok. No tak jak ten jak jęczmień ma tyle wysoka.
No wiem, wiem.
Fajna, nie? Taka.
No ciekawe czemu ciebie taka nie ma.
Nie wiem.
Dobra, tu zaraz koniec będę miał, czujesz?
Jo?
A to tobie tam nie zostało jeszcze.
Dużo.
Ja?
No ale nie będę się krzyczył na odcinku tam.
Chyba, że ci przyjechać pomóc.
Jak chcesz zresztą.
No to zaraz skończę siwie, nie? No to już nie będę miał co robić, mówię już. Jutro wezmę rano, przewrócę.
No już myślę jutro poprasować to. W sensie tam jedno tę łąkę, ale tutaj zobaczymy, czy to wyschnie.
No zobaczymy, najwyżej się za 2 dni też się poczekaj. Wiesz, jest upał, wiatr, to moment w miarę schnie, nie?
No, a do tego jest tutaj u mnie mam starą trawę, to ani moment wyschnie.
No ty, że masz taką starą, to jeszcze muszę to przesiać za tą chałupą nawet. Dobra, już mam finał, jadę tam zaraz do ciebie.
By.
Jeszcze trochę muszę, ci powiem, od tego bizuna tutaj trochę obkosić i w ogóle.
No ja, bo zarośnie i tak finał będzie.
Jo.
No, podoba mi się ta łąka tu moja to. Taki klimacik ma fajny.
Czy inna?
Tego.
Dobra, jadę już, nie będę już się składał.
Jaki debil. Na asfaltową drogę będzie jechał taki kawał.
No co? No kawa już nie przesadzę. No dobra, złożę.
Ty, nie <laughs> musisz przyjeżdżać chyba. No.
No już jadę na kole.
No i przejazd może zrobisz, może dwa.
No to jest debil, dopiero mówi, pomóż Jezu, ja nie wiem, czy ja się wyrobię.
No cio! Pomóż. Nie wiem ci, bo ja myślałem, że szybciej tam będziesz miał te.
No to ja tam te z tyłu łąki też mam jakiś taki mały, już nie przesadzaj ty. Gdzie masz jakiś wjazd?
No tu.
Dobry?
Jo.
Co, od miedy ci tutaj mam ten raz objechać?
No możesz.
Albo ty objechać od miedzy. Dobra, dobra, to ja mam jechać.
My się tu od strony. Albo dobra. Zostaw taki mały pasek od pola, nie? Tej trawy.
Czemu wszystko?
Nie, to zostaw mały pasek od pola.
Dobra. Ale idzie ogień.
Twoją to się fajnie tnie. Dwójki zjajdę. Bardzo dobry plan, co?
Jo.
To jest ładno, masz i tu trawę.
No jo. Nawóz był dany, Tigo. Wszystko dane było jak trzeba. To jest ładno. Ja był fajna ta łąka, co? Taka klimatyczna, Tigo.
Taka przyjemna w miarę.
No.
Tu gałęzie, kurde, że od tych mizów noże se tylko po tympie.
Specjalnie tak gadałem właśnie. Od mizy.
Człowiek. Ale dobra, no.
Ładnie, tego typa.
A to wyglądało kozak, jak tak z tej góry tak fajnie wyjeżdżałaś, tak na pełnej.
Jo?
No kuzak, naprawdę, wow. No ale jeszcze coś tutaj masz?
Nie. Dobra, zakończymy na tym.
A, good, good.
Tak więc dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego, siemano.
Sima.